Niebezpiecznie. Ja zawsze podkreślam, że naprawdę osoby wrażliwe na wysokie temperatury, a dziś do 35 stopni w cieniu, po prostu między godziną teoretycznie 12 a 15, ale przy takich temperaturach może nawet między godziną 10 a 18 po prostu nie powinny wychodzić z domu. Poranek w tym momencie właściwie w całym kraju pogodny, słoneczny, a po tropikalnej nocy także bardzo ciepły. Suwałki najchłodniejsze, tu 15 stopni, w Zakopanem 16 i nieco więcej chmur, co przed chwilą widzieliśmy, ale Warszawa, Łódź 20 stopni na zachodzie kraju, już 22, większe zachmurzenie na Nizinie Szczecińskiej, a także na zachodnim Pomorzu, bo już o zachodnie granice kraju zaczyna się ocierać front atmosferyczny, który dzisiaj przysporzy mnóstwo problemów, przede wszystkim na wybrzeżu, na Kujawach, w okolicach Trójmiasta, ale i w Wielkopolsce, na Mazowszu, na ziemi łódzkiej, na Dolnym Śląsku czy na Opolszczyźnie. Będą wypiętrzać się chmury burzowe, będą pojawiać się przelotne opady deszczu. Także zjawiska mogą być bardzo niebezpieczne w trakcie burz silny i porywisty wiatr. Jest niestety zagrożenie gradobiciem. IMGW mówi nawet o trąbach powietrznych. Najchłodniej w Kołobrzegu w Szczecinie. Tu w najcieplejszym momencie dnia 24-25 stopni, ale poza tym w całym kraju powyżej 30 i absolutnie rekordowe 35 stopni w cieniu. W Warszawie. Warszawa jest dziś drugą najcieplejszą stolicą, także ja już nawet nie mówię o Półwyspie Iberyjskim, bo tam chłodno, 20 kilka, ale Rzym, Ateny chłodniejsze od Warszawy. Cieplej dziś tylko w Bukareszcie i w Budapeszcie, bo tam o 1 stopień więcej, 36 stopni. A od poniedziałku zdecydowane ochłodzenie, niskie ciśnienie, opady deszczu i jeszcze możliwe burze na wschodzie kraju. Wtorek rekordowo chłodny, dziś do 35 stopni w Warszawie, a we wtorek w najcieplejszym momencie dnia zaledwie 16. Wtorek najchłodniejszy, środa, czwartek już z temperaturą powyżej 20 stopni. Trochę popada, trochę pokropi, ale też zobaczymy nieco więcej słońca. Natomiast od piątku zdecydowany wzrost ciśnienia, więcej słońca i zrobi się już cieplej. Prognoza wakacyjna niebezpieczna, bo dziś w większości bałtyckich kurortów niestety, ale mogą pojawić się burze. Bałtyk coraz cieplejszy. Na przykład w Ustce temperatura wody jeszcze niedawno 17 stopni, dziś już 19 i dopóki nie pojawią się burze, oczywiście warto z tej pogody korzystać. Zdecydowanie więcej słońca i to właściwie przez cały dzień na Warmii, na Mazurach i tu też cieplejsze jeziora, bo w Węgorzewie 32 to temperatura powietrza, a 23 stopnie to temperatura wody. Żeglarze powinni uważać, bo miejscami nawet bez burz. Prędkość wiatru to 5 stopni w skali Beauforta. Zobaczmy jeszcze południe Europy. Południe Hiszpanii pogodne, bardzo ciepłe, ale nie aż tak gorące jak Polska. Barcelona 28 stopni, w Lizbonie zaledwie 23, ocean chłodny, tu 17 stopni. Na Gran Canarii mogą dziś pojawić się opady deszczu.
Gorąco i bezchmurne niebo, także w Chorwacji. Bezchmurne niebo w Dubrowniku, w Neapolu, w Splicie 34 stopnie, a Adriatyk z temperaturą wody na poziomie 24 stopni. Gorąca również Turcja, Grecja. Temperatura Morza Czerwonego to nawet 28 stopni. Oczywiście zapraszam na kolejne prognozy, także te wakacyjne i do zobaczenia. Czyli godzina 16, 17. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody i trzeba przyznać, że pogoda dziś wyjątkowo dynamiczna. Jeszcze teraz, dokładnie w tym momencie, w większej części kraju pogodnie, miejscami nawet słonecznie, ale chmury frontowe wkraczają do Polski. Myślę, że już za pół godziny na zachodzie, na ziemi lubuskiej mogą pojawić się pierwsze burze. W tym momencie burze w całych wschodnich Niemczech, chociażby Frankfurt nad Odrą, tam niebezpiecznie. Trzeba przyznać, że to wyjątkowo ciepły poranek. Nie ma co się dziwić, w końcu za nami gorąca noc. Suwałki już 19 stopni, choć godzinę temu 15. W Warszawie, w Łodzi 23, we Wrocławiu 24. Tak naprawdę nawet o bardzo wczesnym poranku nie jest potrzebna dodatkowa bluza, wystarczy krótki rękaw. Kołobrzeg tu 19 stopni i to właśnie na północnym zachodzie w tym momencie już całkowite zachmurzenie. Burze pojawiają się już nad Bałtykiem. Chmury frontowe wkraczają do Polski. Jeszcze nad Polską zgromadzone jest bardzo gorące powietrze pochodzenia zwrotnikowego, ale za frontem napływa do naszego kraju zdecydowanie chłodniejsze powietrze polarnomorskie i na styku tych dwóch mas powietrza niestety, ale będą się dziś wypiętrzać bardzo niebezpieczne chmury burzowe. Najgorsza sytuacja przede wszystkim w okolicach Trójmiasta, na Kujawach, ale niebezpiecznie także w Wielkopolsce. Po przejściu frontu na północnym zachodzie będą pojawiały się jeszcze opady deszczu. Tu chłodniej, Kołobrzeg, Szczecin 24, 25 stopni w najcieplejszym momencie dnia. Popołudniowe burze na Mazowszu, na ziemi łódzkiej, na Opolszczyźnie i na Dolnym Śląsku i właściwie poza północnym zachodem w całym kraju powyżej 30 stopni, 33 stopnie w Łodzi, we Wrocławiu, w Opolu czy w Krakowie i w Katowicach i wspomniana już Warszawa, którą przed chwilą mogliśmy oglądać z temperaturą do 35 stopni. A poniedziałek już zdecydowanie chłodniejszy. Jeszcze burze mogą pojawiać się na wschodzie kraju i dziś i w poniedziałek niskie ciśnienie. Możemy mieć delikatne problemy z koncentracją, oczywiście biometr niekorzystny, a wtorek to naprawdę napływ chłodniejszych mas powietrza. Warszawa 16, Podlasie, Suwalszczyzna 17 stopni, jedynie na Podkarpaciu 20 i to jest oczywiście Najcieplejszy moment dnia, środa i czwartek już nieco cieplejsze, z przelotnymi opadami deszczu, które są teraz bardzo potrzebne. Temperatura już powyżej 20 stopni, a od piątku przede wszystkim wzrost ciśnienia, więcej słońca i wzrost temperatury. Prawdopodobnie kolejny weekend również będzie upalny. Jakość powietrza w tym momencie najczęściej perfekcyjna, chociaż w Kaliszu, we Wrocławiu, w Częstochowie czy w Katowicach pojawiają się minimalne zanieczyszczenia. Ja życzę miłego dnia i do zobaczenia. Najbezpieczniejszym miejscem, żeby przetrwać burzę, jest po prostu własny dom, własne mieszkanie, także jeżeli zbliża się burza, najlepiej zostać w domu. Samochód też nie jest złym wyjściem, pod warunkiem, że nie zaparkujemy pod drzewami. Jeszcze spokojnie, jeszcze pogodnie i bardzo ciepło. Już w tym momencie Warszawa, Łódź 23 stopnie i 24 stopnie na zachodzie, czyli także na Dolnym Śląsku. Tak jak Karolina powiedziała, Dolny Śląsk, stolica ciepła. Teraz to widać, bo 24 stopnie, ale później wygrywa jednak Mazowsze. Suwałki z bezchmurnym niebem. Tu jeszcze nie przekroczyliśmy granicy 20 stopni, bo 19, podobnie jak w Kołobrzegu. I na północnym zachodzie też się chmurzy. To jest po prostu chwila, kiedy pojawią się opady deszczu i niestety wystąpią niebezpieczne burze. Burze przede wszystkim w okolicach Trójmiasta, na Kujawach, w całej Wielkopolsce. Ziemia lubuska już po południu będzie spokojniej, ale akurat na ziemi lubuskiej. Jeszcze przed południem mogą pojawić się burze, niebezpiecznie także na Dolnym Śląsku i na Opolszczyźnie, czyli mamy ostrzeżenia dotyczące burz. W ich trakcie ulewny deszcz, silny i porywisty wiatr. Może się zdarzyć tak, że przekroczy miejscami prędkość 100 km na godzinę, chociaż na Podkarpaciu, to też warto podkreślić, i w Małopolsce nawet przed burzą też wiatr może być dzisiaj nieco silniejszy i osiągać prędkość do 50 km na godzinę. Ale mamy też ostrzeżenia dotyczące upałów. Nie zapominajmy o tym, że chociaż w pierwszej części dnia, przede wszystkim na wschodzie, w centrum, możemy korzystać z tej aury. Pijmy dużo wody, zadbajmy o nakrycie głowy, czy chociażby zwykły krem z filtrem. Osoby wrażliwe w ogóle lepiej z domu nie powinny wychodzić chociażby między godziną 12 a 15. Poniedziałek już chłodniejszy, na ogół pochmurny, ale jeszcze na wschodzie kraju mogą pojawiać się burze. We wtorek zimno, 16 stopni w Warszawie, 17 na Podlasiu czy Suwalszczyźnie, 18 na zachodzie kraju. Także wtorek to będzie takie zimne lądowanie, ale z drugiej strony burze do środy, do czwartku, a nawet do piątku nie powinny się już pojawiać. Od piątku zrobi się cieplej, ciśnienie wzrośnie, na niebie zobaczymy też więcej słońca i to nie jest tak, że w środę i w czwartek będzie padać przez cały dzień. Tam będą też przejaśnienia, czy chwilowe, nawet dłuższe rozpogodzenia. Dziś w Darłowie, w Łebie, we Władysławowie mogą pojawiać się burze, już w tym momencie burze Nad Bałtykiem. Bałtyk coraz cieplejszy, bo w Międzyzdrojach to już absolutny rekord. Temperatura wody na poziomie 20 stopni, Władysławowo, Łeba 18. Na pocieszenie powiem, że Atlantyk nawet minimalnie chłodniejszy, a jeziora w Polsce zdecydowanie cieplejsze. Temperatura wody do 23 stopni, gorąco, Giżycko, Mikołajki, temperatura powietrza 32 stopnie, wiatr no już nie do końca dla żeglarzy, bo miejscami 5 stopni w skali Beauforta. Wspomniana Portugalia, Lizbona, Atlantyk, tu temperatura wody to zaledwie 17 stopni, północ Hiszpanii, La Coruña 15, więc też raczej w piance, a niekoniecznie takie typowe kąpiele. Ale południe Hiszpanii, Barcelona, Walencja, Almeria, gorące, słoneczne, w Saint-Tropez mogą dziś pojawić się przelotne opady deszczu. Rzym chłodniejszy od Warszawy, 33 stopnie, ale w Palermo na Sycylii 40 stopni w cieniu, temperatura wody 25, pogodnie, słonecznie dziś w Chorwacji, a na przykład w Bułgarii temperatura wody w Morzu Czarnym 23 stopnie, Warna bezchmurna, bezchmurna także Kreta, czy chociażby właściwie cała Turcja poza Samsun, gdzie może delikatnie pokropić. Więcej w kolejnych prognozach. Do zobaczenia.